Sztukateria oprócz takich walorów wizualnych może nam optycznie podwyższyć pomieszczenie, a także jeżeli chodzi o listwy przypodłogowe, możemy dzięki nim ukryć wszelkiego rodzaju szpary powstające przy montażu podłogi. W ofercie Raffaello mamy dostępne wiele modeli listew, zarówno tych minimalistycznych, jak i bardziej wzorzystych. Bardzo popularną listwą wśród klientów jest listwa karniszowa, inaczej zwana maskownicą karnisza, która, jak sama nazwa wskazuje, może nam zasłonić karnisz. Możemy też do niej przymocować pasek LEDowy, dzięki czemu uzyskamy dodatkowe źródło oświetlenia. Jest ona także bardzo prosta w montażu, ponieważ do montażu potrzebujemy jedynie kleju, nie potrzebujemy już dodatkowych otworów w suficie.